Hej, jestem jak Magda Gejzer, prawda?
Wygląd jest, ilość jest, smaku nie ma. Śmierdzi, jakby się spociła kobieta pracująca, bieliznę piorąca nad rzeką.
Get the London look.
Oho, oho, oho!
Du liebst mich nicht. Aha. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht.
Ich bich tu, ich bich, ich bich, a, ich bich, ich lieb dich nicht, ich bich, a.
Nein, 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 nein!
Ich lieb dich nicht, du lieb dich nicht. Ich bich di, a, ich bich dich nicht, du lüg. Pałę z Niemca. Ich bich, ich lieb, ich lieb dich nicht, du mich. Ich lieb dich nicht, du, a. Ich bich, ich bich, du lieb dich.
Aha.
Wymyśliłyśmy to razem. Pokażemy wam.
Magda Gejzer, strzeż się. Masz nowe konkurentki, naleśniki.
Z dywanu.
Wiesz, gdzie się puknie? Tam się puknie. Tu, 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 tu. Jaka przypalona!
Co?
Co to mogę śmiesznego powiedzieć? Janusz, wypuścisz te dzieci z piwnicy? Co? No, czy wypuścisz te dzieci z piwnicy? Tak, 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 tak.
Żałosny.
Żartuję. Nie wypuszczę moich dzieci z piwnicy. Będę je wciąż gładził.
Da, da, da!
Da, da, da! Da, da, da. Chciałbym to jakoś skomentować, ale nie mam jak. Dzisiaj odcinek muzyczny. Da, da, da! Da, da, da.
Co?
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 Masło.
No. Będę jadła ryż.
Będę jadła ryż. Kociaku.
Jest dobrze.
Ale kto kobiecie pozwolił wyjść w ogóle z kuchni? <laughs> Nieśmieszne. To chodziło o to, że one się położą i zawiną jak naleśnik. Łukasz, jesteś mądry inaczej. Naleśnik!
Ale matki muszą mieć naprawdę trudne życie. Chodzą do domu, przychodzą, patrzy, a tam ich córka owinięta w dywan. Wszystko w porządku, naprawdę. Wszystko jest okej, przecież to jest normalne, prawda? Wyjdź mi, powiedziałam, wyjdź mi, wyjdź mi, puść ją, powiedziałam, puść ją! Nie.
Co? Dobra. I to był nasz naleśnik. I mama mnie opuszczała. Będę miała pewnie szlaban.
No i będę miał szlaban.
Witam.
Halo, pudliszki? Pulpet wam uciekł.
Chcę sobie i wy mi robiono ze mnie żarty. Ty, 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 ty. Ze mnie żarty. Na YouTubie. Nie lubię tego. Nie lubię tego. Żarty, żarty. Żarty. Ze mnie na YouTubie. Mam dziś zły humor.
Nie wiem jak ty, ale się świetnie bawię.
Nie lubię tego. Nie lubię tego. Żarty, żarty. Żarty. Ze mnie na YouTubie. Nie lubię tego. Nie lubię tego. Żarty, żarty. Żarty. Ze mnie na YouTubie. Nie lubię tego.
Ze mnie żarty na YouTubie. Ty, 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 ty.
Nie lubię tego. Żarty, żarty. Żarty. Ze mnie na YouTubie. Mam humor. Nie lubię tego. Nie lubię tego. Żarty, żarty. Żarty. Ze mnie na YouTubie. Nie lubię tego. Nie lubię tego. Żarty, żarty. Żarty. Ze mnie na YouTubie.